Tak. No dziś.
Dzisiaj są ciekawe święta, wiesz?
No dzisiaj jest Halloween.
No tak, Halloween.
Co to, co to w ogóle oznacza Halloween?
To ty zobacz, co oznacza Halloween, a ja powiem w tym czasie, że mamy dzisiaj, że mamy dzisiaj Światowy Dzień Oszczędzania.
Wszystkich świętych.
Ale żeby było zabawnie, to mamy dzisiaj również Dzień Rozrzutności. Bardzo trudno jest świętować dzisiaj. Jednocześnie oszczędzać, no i być rozrzutnym.
Mhm. E, no nie no, jest... To ma sens.
Ja nie wiem gdzie, ale spróbujemy go, spróbujemy go znaleźć.
<laughs> To ma sens, słuchaj.
Powiedzcie nam, jak tam mecz, Legia, Legia, Legia Pogoń, jak tam Halloween.
Jak tam Halloween? Jakie przebrania dzisiaj były? E, jakie malowanie twarzy i tak dalej.
Słuchajcie, możecie, możecie nam wysłać swoje zdjęcia. Jeśli chcecie, żebyśmy je pokazali, to bardzo proszę.
No i mam jeszcze kilka pomysłów. Dzisiaj będziemy o nich mówili. E, do zobaczenia w naszym programie. Na żywo na kanale naszym Radio Wataha T V oraz w naszym radio na D A B ie w internecie, czyli słuchajcie, jesteśmy wszędzie, prawie wszędzie. A niedługo będzie tak, że będziemy wszędzie, naprawdę. I to nie jest groźba, to jest obietnica.
I co, z lodówki będziemy się wyłaniać?
Tak, i ja ci powiem, że co po niektórzy właśnie się boją tego efektu właśnie takiego, że no słuchaj gościu, ale ja to się naprawdę py-, pykam teraz już, że otwieram lodówkę i boję się, że mi Pawłowicz albo Sobieski wyskoczy.
O.
Mówi, Sobieski to pół biedy, wypije, nie? Ale Pawłowicza nie wypije. <laughs>
Halo, halo Wataha. Witaj, Pawle.
Halo Wataha, halo Wataha, słuchajcie, Halloween dzisiaj, e, zapewne wszyscy pewnie, pewnie dzieciaki jeszcze pew-, gdzieś chodzą, bo jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia cztery. Czas przesunąłeś?
No, u mnie się automatycznie przesunął. To znaczy nie, na, na, na piekarniku się nie przesunął i na...
Na piekarniku u mnie też nie, tak? Że trzeba uważać też rano, bo wstaniemy i a, to ja już dzisiaj syk melding biorę, bo, bo już się spóźniłem. A nie, nie, jeszcze godzina wstecz, także jest o tyle dobrze. Który to raz jest, czy to jest ostatni raz, ludzie się zastanawiają, czy przestawianie zegarka już nie będzie następowało. Natomiast z informacji wynika, że na pięć lat w tej chwili zawieszone są wszystkie deliberacje na temat właśnie czasu i letniego, i zimowego, i zmiany tego czasu. Także będziemy jeszcze czekali pięć lat minimum, natomiast jest tam w klauzuli umieszczone takie, taka informacja, że jeżeli Unia Europejska zacznie procedować nad tym wcześniej, no to być może się dowiemy, co będzie z czasem, czy będziemy go mogli przestawiać, czy nie.
To podobno z... Tak.
Dlaczego został czas w ogóle ustalony taki jesienno-zimowy, znaczy letni i zimowy?
No to jest to jeszcze z czasów, kiedy rozpoczęła się, wielkie fabryki powstawały i to, to, ta inicjatywa powstała w Niemczech. Chodziło o to, żeby oszczędzać prąd w fabrykach.
No, w tej chwili żadnej to oszczędności nie ma, więc nie ma to nic na celu tak naprawdę. Ale coś, co, co zauważyłem, że powiem ci, nie wiem jak ty, ale powiem ci, że w roku mm, o minutę szybciej w ostatnich latach się Ziemia kręciła, a teraz zwolniła o, o jedną minutę w tył.
A teraz zwolniła. Czy my też będziemy wolniej funkcjonować przez to?
To znaczy, powiem ci, że ja to odczułem.
<laughs> Zwolniłeś to.
Znaczy nie, ale jest, jest korekta zegara robiona, wiesz o tym, bo to jest, to jest niesamowite, że my tak naprawdę żyjąc, każdy, każdy z nas nie, nie zastanawia się nad tym, że no tak, wszystko się ustawia automatycznie, no to tak naprawdę nie wiemy, czy była korekta, nie było korekty.
Mhm, tak, tak.
Um, w skali roku to jest minuta, w skali roku minuta, nie sekunda. W skali roku właśnie chodzi o to, że to jest, to jest minuta i była, była korekcja robiona. A może sekund? Nie, chyba minuta jednak. W każdym razie, o, ktoś dzwoni?
Tak, tak. Moja córka do mnie dzwoni.
Będzie na radio?
Nie, nie, nie.
Co ty gadasz? W każdym razie nie mamy tego świadomości i tak. Gdyby to było nawet godzina, to i tak pewnie byśmy, znaczy w tej chwili akurat przestawili, robili korekty, natomiast jeżeli chodzi o to, to tak naprawdę nie wiemy, bo to się wszystko dzieje automatycznie, zegarki w tej chwili, wszystkie urządzenia, to wszystko automatycznie działa. Chociaż w telewizorze na Polsacie, jak, bo mam Polsat, no Polsat mam, no to przełączam i to powiem ci, że jeszcze tam mi się nie przestawiło.
Nie?
A trzeba skopa czy co?
No nie wiem, może ramówkę mieli ustaloną na stałe i teraz już nie ma zmian.
A może podług ramówki szło, no? A nad tym się nie zastanawiałem. No dobrze, informacje z wataha kropka no, bo jeżeli chodzi o Halloween, słuchajcie, cukierek albo psikus. Jesteśmy w o tyle dobrej sytuacji, albo niedobrej. Nie, w dobrej, bo jakby tak tutaj nam nawrzucali tych cukierków, to byśmy się...
Ale
Z...
to byśmy musieli zapłacić podatek cukrowy.
<laughs> Tak, tak, w skali roku przyspieszał do dwudziestu sześciu sekund, teraz w tym roku zwolnił o sekundę, wiem, bo dłużej w robocie musiałem czekać pod zegarem. Pawełku, dziękujemy tobie za informację, więc y, Idźmy na kompromis, niech to będzie sekunda.
Ale dobrze, żeby zakończyć temat już zmiany czasu, ja pamiętam taką historię jeszcze z czasów studenckich. Akurat w taki dzień właśnie jechałem pociągiem całą noc z Zielonej Góry do Warszawy. Oczywiście kupowany bilet, no i zastanawialiśmy się w okienku, pytam, stała, za mną stała pani z dzieckiem, pytam się, czy pociąg dojedzie w takim razie godzinę w, jakby wcześniej, to znaczy przejedzie tyle samo, na co pani w okienku powiedziała, że pociąg będzie stał i czekał, aż będzie odpowiednia godzina, o której ma dotrzeć. I ma to sens oczywiście, ale pani za mną skomentowała, słuchaj synku, w jakim my kraju żyjemy? <laughs>
Tak?
Tak, tak, no pociąg musi dojechać o czasie. Więc tak to niestety w taki dzień jest.
A co jest wtedy, kiedy się spóźnia?
To wtedy się spóźnia, planowe spóźnienie. <laughs>
Ty, a ciekawe, ciekawe co się dzieje, kiedy dzieje, przestawianie jest odwrotne. Czy puszczają wcześniej?
No właśnie mówię, że wtedy jest planowe spóźnienie. Nie, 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 wtedy jest planowe spóźnienie.
Mhm. No,
Ale musielibyśmy z jakimś kolejarzem porozmawiać.
bardzo interesujące.
<laughs>
No jestem no, zaciekawiony. Informacje na stronie wataha kropka n o. Zachęcamy do tego, abyście odwiedzali. Mnóstwo, mnóstwo tych informacji jest. Naprawdę, przede wszystkim jedna z wielu informacji wcześniej, które już pisaliśmy, to jest to, że nie będzie tymczasowych, e, jak to było? Nie będzie już czasowych zatrudnień w Norwegii. E, pan premier chce to znieść i będzie zatrudnienie od razu na stałe.
Na stałe. No tak, bo tam były takie sytuacje, że niektórzy pracodawcy przeciągali pewne sprawy i widocznie chcą to jakoś uregulować.
Nie będzie takiego ciągnięcia. E, także no, myślę, że, bo Partia Pracy, pamiętam osiem lat temu, oni próbowali zlikwidować te wszystkie beamingi, które również są tutaj w Norwegii. E, no i myślę, że chyba do tego dojdzie w niedługim czasie, e, albo się dogadają w taki sposób, że mm, beamingi, no bo przecież wielu ludzi pracuje w tych beamingach i tak naprawdę dobre warunki oni dają i, i, i to się troszeczkę naprawiło od tych e, e, kilka lat wstecz, bo tam też było coś takiego, że nie mogą dawać mniej zatrudnienia jak osiemdziesiąt procent.
No i bardzo dobrze.
I bardzo dobrze. Także zobaczymy, jak to będzie, ale będą zmiany na pewno. Cięcia budżetowe zapowiadane, autobusy mają stanąć w Oslo, wycofują, wszędzie pieniążków brakuje, a Equinor czterdzieści milionów koron, czterdzieści miliardów koron w jeden dzień wytrzaskał ze sprzedaży ropy naftowej. Taki paradoks.
No tak. Słuchajcie, w pierwszych dziewięciu miesiącach dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Norwegii urodziło się o dwa tysiące więcej dzieci. Słuchajcie, boom w Norwegii po oczywiście zamknięciu zeszłorocznym. Pierwszy boom nastąpił po zamknięciu marcowym, a drugi po zamknięciu, można powiedzieć, wakacyjnym. Także wszystkie kraje mają problemy z demografią. Norwegia oczywiście też, ale w ostatnim czasie właśnie nastąpił boom, czyli więcej narodzin, z czego wszyscy oczywiście się cieszą.
Tak, cieszą się, ale jak widziałem wpisy pod, pod niektórymi właśnie artykułami na Facebooku, no to ktoś mówi, przepraszam, ale to nie moja wina. No, tak fajnie, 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 fajnie. Zaczyna to fajnie wyglądać.
Czyli może wystarczy zgasić światło, prawda, na jakiś czas i, i to jest, i to jest, i to jest metoda.
Co to jest? Nie, słuchajcie, naprawdę. Aha, już wiem, już nie, nie, ja wiem, co się stało.
Dzisiaj, dzisiaj dzieją się rzeczy dziwne. Mamy Halloween.
Ja nacisnąłem tutaj.
No tak.
Nie, coś wcisnąłem.
W tle leci, leci, w tle leci program.
A, oczywiście. Dzieci w sieci, oczywiście w weekend kto y, przegapił, y, zobaczcie sobie materiał Dzieci w sieci. Bardzo, bardzo ciekawy, bardzo fajny i przede wszystkim dzieciaki, które były zaangażowane w szkole, w szkole w M O S, w Polskiej Szkole Sobotniej imienia Marii Curie Skłodowskiej. Pozdrawiam serdecznie całe grono pedagogiczne oraz wszystkie dzieciaki, które z nami były w programie. Nape-, naprawdę pełna sala, zawsze są chętne. Było to drugi raz i drugi raz bardzo chętnie dzieci przyszły i angażowały się. Jest to, jest to dosyć ważne, żeby przekazywać, chociaż rodzice właśnie z tej szkoły, myślę, że chyba każdy z nas, każdy z rodziców przekazuje te informacje i uświadamia dzieci, żeby, żeby nie popełniały błędów w sieci internetowej. Kolejne z cyklu Dzieci w sieci będą w przyszłym miesiącu i to będzie o depresji. Także dzieci w sieci, nie tylko internet chodzi, chodzi o tą sieć taką ogólną, to co dzieci może spotkać złego ewentualnie, na co powinniśmy zwracać też uwagę, w zasadzie na wszystko, ale, ale są pewne rzeczy, których, których nie sprostamy, bo, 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 bo trudno jest być psychologiem, trudno jest być, jakby wszystkie zawody człowiek musi mieć, kiedy jest rodzicem, tak?
No tak, to jest najważniejsza chyba rola i najtrudniejsza w życiu.
Jeżeli chodzi o dziecko. Eee, ty już lepiej, ja już nie będę wciskał, nie, nie, ja już tutaj, tu już tego przestawiłem tą całą sprawę, eee, chociaż, chociaż tutaj mnie interesuje coś takiego, ale nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Tak, no niedobrze zrobiłem. Znowu wcisnąłem i, i tak, tak jest, tak, tak to, tak to właśnie działa. Eee, Wojtku, jeżeli chodzi o kolejne informacje, proszę bardzo.
A więc tak, norweskie Kripos jest częścią dużej akcji przeciwko zorganizowanym cyberprzestępcom. Chodzi o to, że zamieszczają te oprogramowania, te ich wirusy gdzieś tam i szantażują firmy na grubą kasę. Przeprowadzono przeszukania pod kilkoma adresami powiązanymi z dwunastoma osobami. Kripos jest w tej akcji z wieloma innymi instytucjami z różnych krajów. Norweskie Kripos jest częścią dużej akcji przeciwko zorganizowanym cyberprzestępcom. Taki artykuł na naszej stronie Wataha kropka N O.
Kolejną rzeczą jest to, że no, wydarzyło się na początku tygodnia też bardzo niedobra rzecz, bo trójka dorosłych ludzi z psem wypłynęła sobie w Kvam, zdaje się, i zaginęli. Jak się okazuje, do tej pory znaleziono dwa ciała. Policja już informowała dzisiaj o tym, że dzisiaj były znalezione dwa ciała. Prawdopodobnie są to dwie z trzech osób właśnie zaginionych. No i niestety, niestety jednak potwierdziła się, potwierdziła się teoria, że wszyscy mogli zginąć. No i dwie osoby na razie są znalezione, natomiast nie jest powiedziane, czy to są właśnie te osoby jeszcze. Bo to muszą potwierdzić oczywiście także.
No dokładnie.
Mhm.
Tak jest zawsze. To, to niestety smutna wiadomość. Piszemy o różnych rzeczach. Piszemy również o tym, że w Norwegii było ponad siedemset przypadków zastraszania w norweskich szkołach. Taki jest artykuł. Staramy się, żeby pojawiały się wśród tych wielu artykułów, bo w ostatnim czasie, jeśli zauważyliście na naszej Wataszce, pojawiło się bardzo dużo artykułów. Staramy się również, żeby pojawiały się artykuły nie tylko z Norwegii, bo pewne rzeczy dotykają nas również, jeśli decyzje zapadają gdzieś tam w jakimś innym kraju, czy na przykład w Unii Europejskiej. I tak e, mamy artykuł na przykład, że Norwegia podwaja finansowanie klimatyczne do czternastu miliardów koron. E, innym artykułem z Polski jest artykuł o zmianach w rządzie e, premiera Mateusza Morawieckiego. O tym też piszemy.
Ale to nie jest rząd premiera Mateusza Morawieckiego.
No jest premierem rządu, więc to jest jego rząd.
A to jest rząd Kaczyńskiego.
<laughs> No, słuchaj.
Pozdrawiam pana prezesa Kaczyńskiego oczywiście. Tak. Co złego to nie my. Kolejną rzeczą jest, słuchajcie, w szpitalach bardzo dużo dzieci właśnie na ten, dzieci z wirusem R S trafiają do szpitala. W ogóle lekarze, lekarze rodzinni oraz w szpitalach również mówią, że już jest taki zator, że przynajmniej tak było w piątek.
Mhm.
Zobaczymy, co będzie w poniedziałek. Alarmują, że nie ma już miejsc, nie mają już siły.
No.
Jest, jest źle. Natomiast nie dotyczy to koronawirusa, dotyczy to przede wszystkim tego wirusa R S, który dotyka najczęściej właśnie małe dzieci, szczególnie do roku życia, do pierwszego roku życia. Mhm. Woda.
Słuchajcie, inny ciekawy artykuł, to nawet nie jest o wodzie w zasadzie, bo to jest, to jest tydzień samogotowości, dokładnie to się, to się nazywa Egenberedskap.
Woda. O wódzie.
Czyli samogotowość w sytuacjach na przykład, jeśli nam wysiądzie prąd, zasypało nas śniegiem, nie możemy nigdzie się wydostać i chodzi o to, żeby być gotowym na takie sytuacje, chociażby mieć wodę, mieć opał na przykład.
Czyli o wódzie.
Słuchaj, zda-, zdarzyło mi się taka sytuacja kilka lat temu, kiedy jeszcze byłem przed zmianą tej skrzynki na nowocześniejszą, elektrycznej, tam miałem takie stare korki i ten główny korek po prostu padł.
Że? Mhm.
Czyli padł mi cały prąd w domu, a była to zima i była to zima, słuchaj, i zrobiło się, no zimą, jak jest minus piętnaście, to dom się wychładza bardzo szybko.
Nie mieć gwoździa?
Oczywiście y, mam kominek i tam y, było to podgrzewane, ale taki jeden kominek niestety nie da rady na cały dom. Udało mi się ten korek taki stary, taki, wiesz, taki ceramiczny, znaleźć w takim sklepie wiejskim, naprawdę, nie w żadnych dużych sklepach, nigdzie nie było. I w jednym takim małym sklepie, gdzie jest, jak to mówią, mydło i powidło, znaleźć taki korek. To uratowało sytuację.
Ale miałeś właśnie te porcelanowe korki?
Tak, dokładnie, dokładnie. I po prostu nie miałem nic w zapasie.
To nie wiesz, co się robi? No to, to nic, no to wyciągasz z jednej strony skówkę, z drugiej skówkę, wysypujesz piasek, tam jest taki w środku, wkładasz yy, rdzeń kabla, cyk i wkręcasz z powrotem i już.
No ja nie jestem elektrykiem, wiesz. I robisz granat z tego, nie?
Ja poważnie się zapytałem o gwoździa. Nie, to, to, to tam.
Ale takie sytuacje się zdarzają.
Nie takie rzeczy się robiło.
Słuchajcie, jest ciekawy artykuł, Tydzień Samogotowości w Norwegii. Instytucja, która się nazywa Dyrekcja Ochrony Ludności i Planowania Kryzysowego, zaprasza wszystkie gminy do udziału w tygodniu samogotowości. To jest tydzień czterdzieści cztery, czyli od pierwszego do siódmego listopada. Zapytajcie, jeśli was to interesuje w waszej gminie, czy wasza gmina w ogóle wzięła udział w tej akcji.
Jeszcze jedna taka ciekawostka, słuchajcie, wszyscy jeździmy do Szwecji na zakupy i tak dalej. Nie mówiłeś o tym?
Nie.
Nie. <laughs> A Szwedzi przyjeżdżają do Norwegii po co?
A Szwedzi?
Po paliwo. Po paliwo przyjeżdżają Szwedzi do Norwegii, bo jest o około pięć koron różnicy, szczególnie, że również w walucie różnica jest taka, że norweska, norweska korona wyprzedziła szwedzką, więc tym bardziej mają taniej, jeżeli chodzi o paliwo.
No, trzeba zauważyć, że na naszych stacjach to paliwo jest tak od między piętnaście z hakiem do, do dwudziestu prawie, ale rzeczywiście, kiedy niedawno jechałem przez Szwecję, to bardzo się zdziwiłem, bo tam cena osiemnaście dwadzieścia to jest w zasadzie normalna cena.
Cały czas. Tylko że tam nie lawiruje cena tak jak tutaj.
Koron oczywiście. No nie, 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 nie.
Tutaj właśnie jest, że można spotkać i za trzynaście, i za czternaście.
Tam jest raczej stała.
Nie, w ubiegłym tygodniu widziałem jakieś tam zdjęcie właśnie.
I prawdopodobnie Szwedzi również polują na takie ceny, wiedzą kiedy, co i jak.
Tak, oczywiście, oczywiście, wiedzą kiedy, co i jak. No i o tym oczywiście przeczytacie na stronie wataha kropka n o.
Na Watażce oczywiście Norwegia, rząd zmienia zasady wjazdu do krajów i regionów. To związane oczywiście z koronawirusem.
Również możecie zobaczyć tą ostatnią, e, ostatnie wystąpienie rządu, e, przetłumaczone na język polski, więc e, zachęcam do tego, abyście się zaznajomili, jeżeli macie taką potrzebę oczywiście.
Światowy Dzień Oszczędzania, to już mówiłeś o tym.
Tak, to już mówiłem.
A dzisiaj?
No właśnie ciekaw jestem, bo, bo Legia przegrywa dwa zero, tak?
A kiedy są Wszystkich Świętych? Kiedy jest Wszystkich Świętych?
Jutro.
A to nie dzisiaj.
Nie, nie, nie. Dzisiaj jest Halloween.
Aha. A to nie jest to samo?
Ale widziałem już dzieciaki z jajkami biegają i rzucają w domu chyba.
No właśnie, tutaj co się dzieje w ogóle?
To jest, nie, nie mam pojęcia.
A u was w waszych okolicach też dzieciaki, <laughs> dzieciaki z jajami biegają? I rzucają w domy i w samochody? Czy w samochody nie?
Ale tu widziałem taką ekipę właśnie z tymi tackami i pełne jajek, tak, tak.
Co ty mówisz? Ja nie zwróciłem uwagi właśnie. A teraz wyjdziemy tutaj i zobaczysz, że całe auta będziemy mieli w jajach, ale będą jaja, słuchajcie, no.
I nasze samo <laughs> objajcowane.
Dobrze, no słuchajcie, no jeżeli chodzi o radio, dziękujemy bardzo naszym słuchaczom, radiosłuchaczom. Tam już rozłączamy się i zapraszamy do słuchania muzyki, również naszych słuchaczy tutaj na Facebooku i widzów. Zapraszamy do tego, abyście używali radio, Radio Wataha na D A B ie, Oslo siedemdziesiąt kilometrów promień, Stavanger sto kilometrów promień. Wystarczy aktualizację zrobić swoich stacji w samochodzie, tam gdzie macie D A B, kto ma D A B, no i wtedy jest pięknie i słuchamy się. W domu również wystarczy aktualizację zrobić, jeżeli macie radio. I na, na pierwszej od końca jesteśmy. Mhm. Na radiu dziękujemy, do usłyszenia.
Ale ostatni będą pierwszymi.
A tutaj, tak, ostatni będą pierwszymi. Nie, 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 bo chciałem jedynkę zrobić na początku, wiesz? To bylibyśmy pierwsi.
No tak.
Jan, Wataha, ale nie, nie, nie. Ostatnie też jest pierwsze.
Kto chce, to znajdzie.
I oczywiście, że tak. Tak myślę. Włączam rotator, jesteśmy na rotatorze, także już reklamy hulaszczoją. Słuchajcie, no, jeżeli chodzi o radio, no to mamy coś takiego, że <clears throat> dziesięć, około dziesiątej minuty, każdej dziesiątej minuty leci kilka słówek norweskiego. Później jest niezbędnik norweski za dwadzieścia każdą godzinę. Później mamy kilka audycji takich, takich krótkich, informacyjnych, no i oczywiście reklamy, no, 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 no bo z tego jakby trzeba, trzeba się jakoś utrzymać i trzeba jakoś,
No i chcielibyśmy, żeby tych reklam było jak najwięcej oczywiście, bo
no, być może nie będziemy musieli, ale, <laughs> ale zobaczymy. W każdym razie radio jest w zasadzie do tego, abyśmy w ogóle formułę całą radia tworzymy w taki sposób, aby ona była bardzo taka, żeby to było narzędzie dla nas wszystkich, a nie żeby tam było pitu-pitu, umcia, umcia i tak dalej.
pomocne. No, pojawiają się nowe programy, nowe niezbędniki norweskie, także polujcie i słuchajcie, o czym są, bo to są informacje ważne.
Mhm.
O, pozdrowienia ze Sztokholmu.
Ze Sztokholmu. Pozdrawiamy również was w Sztokholmie. No jeżeli chodzi o Szwecję, jeżeli chodzi o Szwecję, no to będzie się troszeczkę tutaj też ruszało w tym kierunku, dlatego że Radio Wataha w Szwecji również zabrzmi. Już brzmi, bo jest oddzielny jakby kanał Wataha szwedzkiej, szwedzkiej Watahy.
Mhm.
Natomiast tam jeszcze nic nie ma, żadnych ruchów w stronę w stronę audycji. Natomiast, natomiast chcemy się skontaktować, znaczy kontaktujemy się właśnie z Polonią w Szwecji, która tam prężnie dosyć działa i chcielibyśmy, aby również tam na waszych własnych warunkach była wasza własna Wataha.
Czyli na przykład niezbędnik szwedzki.
Tak, yy, wiem jeszcze jedną rzecz, że z Londynu, Radio Londyn z nami się połączyło, również będzie bardzo dużo informacji praktycznych, e, kulturalnych, także będziemy mieli fajne audycje również od dziennikarzy e, z Londynu. Także będzie. Jak obostrzenia w Norwegii? Obostrzenia w Norwegii e, niezauważalne póki co. Jeżeli chodzi o samą Norwegię, no to nie, nie, nie ma tutaj jakby obostrzeń, natomiast są obostrzenia wjazdowe, czyli wymagania, jakie trzeba spełnić i oczywiście dotyczą tylko tych, którzy nie są zaszczepieni, bo ci, którzy są zaszczepieni, no to każdy zaszczepiony,
Z ostatnich informacji wynika, że w Norwegii powyżej osiemnastego roku życia jest zaszczepionych około dziewięćdziesiąt procent już.
tak, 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 powyżej, to już jest ponad dziewięćdziesiąt.
Hmm.
Jakbyście potrzebowali redaktora naczelnego, to walcie do mnie jak w dym, chętnie zostanę.
Pawle?
Paweł, proszę bardzo, przejmuj prym, bądź redaktorem naczelnym. A dlaczego nie?
Oczywiście. To co?
Czekaj, tylko jak jest redaktor naczelny, to on byłby pierwszy.
Może być drugi redaktor naczelny albo trzeci redaktor naczelny.
Nie, nie, ale on by chciałby być naczelnym.
A
No to ja będę prezesem. To ja z siebie zrobię takiego prezesa, jak jest u nas Kaczyński i będę z tyłu sklepu rządził. Tylko musiałbym sobie willę jeszcze załatwić dobrą.
panie reżyserze.
Tak, no.
<laughs>
Ubu dubu, ubu dubu. Miłego wieczoru, słuchajcie.
Tak jest.
<clears throat> Do usłyszenia w środę w tym składzie i bądźcie z nami. Obserwujcie Watahę, bardzo dużo informacji, informacji codziennie wpływa w zasadzie, także jest co czytać, jest o czym te czytać. No i pasuje, no to je, mamy, mamy jakąś tam wstępną umowę. Słuchaj, to już poszło w świat, więc jesteś zobowiązany być naszym redaktorem tutaj, także widzimy się jutro o godzinie ósmej.
I już się cieszymy, Pawle.
Tak, już się cieszymy. <laughs>
Miłego wieczoru i miłego nowego tygodnia.
Do usłyszenia. Pozdrawiamy was serdecznie i zdrówka życzymy. Hejka.